Witam Was, moi drodzy, w krótkim teście Impakta, w którym zobaczycie po prostu, jak on sobie radzi z danymi wkrętami. Będziemy wkręcali w drewno 20 cm, kilka różnych wkrętów, od najmniejszych do takich już dosyć dużych. W zasadzie tyle, nie gadamy, tylko robimy. Jeżeli Wam się taki króciutki megatest spodoba, będę sukcesywnie wszystkie impakty, które przechodzą mi przez ręce, wrzucał takie testy i będziecie mieli jakiś pogląd, ile czasu jakiego wkręta wkręca, więc będziecie mniej więcej wiedzieli, jaka jest jego teoretyczna wydajność. Także łapka w górę i lecimy, moi drodzy.
No, ja po pół roku to przez ciebie.
Error. Krótko i na temat, mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli Wam się podobało, pamiętajcie zostawić łapkę w górę, zostawcie komentarz pod filmem i do zobaczenia już niebawem w kolejnym odcinku. Hejka, moi drodzy.